They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you got me dead while I was passing by. And now I beg to see you.
Serdecznie. Dziś przystępujemy do challenge'u, na który wyzwały nas piękne panie z e, pracowni fizjoterapii Almed. Sami zaraz też nominujemy naszych wspaniałych kolegów, czyli Podlasie cztery na cztery, Offroad Ostrów Mazowiecka, a także przyjaciół z Automoto Sport. Zaczynamy challenge. Trzymajcie za nas kciuki.
Wszyscy gotowi? Gotowi! cztery na cztery! Pompujemy! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No!